Nie wszyscy bohaterowie noszą peleryny. Niektórzy nosili fartuchy, a z własnych ciał robili poligony doświadczalne. Nie czekali na zgody komisji, wstrzykiwali sobie bakterie, celowo zarażali się chorobami, brali olbrzymie dawki nieznanych substancji chemicznych i patrzyli, co się stanie. W myśl zasady Nobel albo śmierć. I faktycznie niektórzy dostali jedno, a inni to drugie. Oto opowieść o najdziwniejszych eksperymentach przeprowadzonych na sobie. Chciałem ułożyć te różne historie w jakimś porządku, ale się poddałem. Każda z nich jest fascynująca na nieco inny sposób, dlatego wszelkie rankingi zostawiam wam. Dajcie znać w komentarzu, która historia najbardziej was porusza. Zaczynamy. Rozdział pierwszy. Kiedy nikt nie wierzył w bakterie, on je wypił, zachorował i pokazał światu, kto ma rację. Barry Marshall. W medycynie bywają momenty, gdy największą barierą nie jest technologia czy brak narzędzi, najtrudniejsze bywa zakwestionowanie dotychczasowego sposobu myślenia. To jest właśnie taka historia. Lata osiemdziesiąte dwudziestego wieku, nie tak dawno. W podręcznikach medycznych można przeczytać: żołądek jest środowiskiem jałowym, kwas solny niszczy wszelkie bakterie. Wrzody żołądka tłumaczono stresem, dietą, trybem życia, nawet osobowością pacjenta. Zalecano wyciszenie, unikanie pikantnych potraw i dużo mleka. Tymczasem prawda była inna i tkwiła gdzieś w cieniu naukowej pewności, bo naprawdę trudno uwierzyć, że już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym polski lekarz Walery Jaworski opisał spiralne bakterie w żołądku. Podobne struktury widzieli inni lekarze czy inni patolodzy w pierwszej połowie dwudziestego wieku, ale pomijano tę pracę, uznawano, że to pomyłki, artefakty zanieczyszczenia preparatów. Dominował dogmat: w żołądku mikroorganizmy nie istnieją, a dogmat potrafi trwać dłużej niż zdrowy rozsądek, dopiero w latach siedemdziesiątych. Australijski patolog Robin Warren zaczął systematycznie obserwować spiralne bakterie pacjentów z zapaleniem żołądka i owrzodzeniami. Dołączył do niego młodziutki lekarz Barry Marshall. Razem postawili hipotezę, która brzmiała <laughs> trochę jak taka medyczna herezja. Wrzody żołądka są chorobą zakaźną, powoduje je bakteria Helicobacter pylori. Dziś to prawie oczywiste, wówczas prawie bluźnierstwo wobec medycznego dogmatu. Nikt nie chciał finansować badań, komisja etyczna odrzuciła eksperymenty na ludziach, na pacjentach. Środowisko gastroenterologiczne mówiło, to niemożliwe, bakterie nie przeżyją w kwaśnym środowisku żołądka. Marshall stanął przed wyborem, poddać się albo znaleźć inną drogę. No wybrał oczywiście tą drugą opcję, w myśl zasady, że łatwiej prosić o wybaczenie niż o zgodę. Wypił zawiesinę Helicobacter pylori, dobrowolnie zarażając własny żołądek. Przygotował się do obserwacji, skrupulatnie dokumentował wszelkie zmiany. Po kilku dniach już pojawiły się bóle brzucha, nudności, ostre zapalenie błony śluzowej. Następnie przyjął dawkę antybiotyków i wyzdrowiał. Bez redukcji stresu, bez specjalistycznej diety, bez picia mleka.
Eksperyment potwierdził hipotezę, choć ryzyko było ogromne. No, zaryzykował zdrowie, reputację, licencję lekarską. Koledzy szeptali, że albo nada kierunek gastroenterologii, albo zniszczy siebie i swoją karierę. Zwyciężył upór, ale i dowody. Dziś Helicobacter pylori wykrywa się u milionów pacjentów rocznie. Leczenie antybiotykami i inhibitorami pompy protonowej ratuje życie, zapobiega krwawieniom, perforacjom, a nawet rakowi żołądka. W dwa tysiące piątym roku Barry Marshall i Robin Warren otrzymali Nagrodę Nobla za odkrycie, które zmieniło medycynę i przypomnieli światu, że nauka nie zawsze idzie naprzód dzięki temu, że wszyscy się ze sobą zgadzają. Rozdział drugi. Po zsyntetyzowaniu tajemniczej nowej cząsteczki wsiadł na rower i tego dnia narodziła się psychodeliczna neurobiologia. Albert Hofmann, chemik w laboratoriach Sandoz w Bazylei, badał alkaloidy pewnego pasożytniczego grzyba. Sporysz od wieków towarzyszył ludzkości, powodując zatrucia, halucynacje, drgawki, gangrenę, a niektórzy historycy spekulują, że epizody masowej histerii mogły dotyczyć właśnie tego grzyba. Zadaniem Hofmanna było poszukiwanie związków chemicznych mogących wspierać psychiatrię i położnictwo. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku syntetyzował różne substancje. Zatrzymajmy się na chwilę na tej z numerem dwadzieścia pięć z serii badań. To był dietyloamid kwasu lizergowego. Nadano techniczne oznaczenie L S D dwadzieścia pięć. Niestety cząsteczka nie wykazywała oczekiwanych właściwości. Ot, nie wypał. Świat żył wojną, laboratoria zajmowały się innymi priorytetami. Pięć lat później Hofmann wrócił do tej próbki z powodów, które sam później określił jako intuicją chemika. Pewien niepokój, że coś w strukturze tego związku zasługuje na uwagę. Podczas pracy niewielka ilość tej substancji dostała się do jego organizmu najprawdopodobniej przez skórę. Nieświadomie wszedł w ciekawy stan, który niezwłocznie postanowił zbadać. Zaburzenia percepcji, intensywne obrazy przy zamkniętych oczach, poczucie odmienności rzeczywistości. Ktoś właśnie wszedł na wyższy poziom świadomości. Hofmann, jak przystało na naukowca, postanowił sprawdzić zjawisko w kontrolowanych warunkach. Trzy dni później przygotował roztwór L S D. dwieście pięćdziesiąt mikrogramów. Nie wiedział, że to dawka ogromna. W tamtym momencie nikt na świecie nie wiedział, jak silna jest ta cząsteczka. Po spożyciu wsiadł na rower i wrócił do domu. Podczas tej drogi zaczęło się doświadczenie, które przeszło do historii nauki. Percepcja światła, dźwięków, czasu, wszystko uległo zmianie, takiej dramatycznej. Niepokój mieszał się z fascynacją. Rzeczywistość wydawało się jednocześnie obca i intensywnie prawdziwa. Nazajutrz, gdy efekty ustąpiły, usiadł i opisał wszystko klinicznie, spokojnie, precyzyjnie. Żadnej mistyki, tylko dokumentacja naukowa takiego granicznego przeżycia. Substancja, którą stworzył, nie trafiła na listę substancji zakazanych od razu. Przeciwnie, przez lata Sandoz dostarczał L S D badaczom na całym świecie jako potencjalny lek. W psychiatrii badano jego działanie w depresji, w lęku, w alkoholizmie, u pacjentów terminalnych. Wydawało się, że nauka znalazła wyjątkowe narzędzie do badań świadomości. Dopiero później L S D zostanie przechwycone przez kulturę młodzieżową, politykę, kontrkulturę, a jego losy zmieniają się dramatycznie. Zakazy, zamknięcie badań, demonizacja. Hofmann będzie z goryczą powtarzał, że L S D było trudnym dzieckiem. Nie nadużycie substancji było tragedią, lecz utrata naukowego dialogu na dziesięciolecia. Dziś badania wracają. Psychiatria ponownie analizuje potencjał tej substancji, tym razem w ścisłym rygorze klinicznym, jako narzędzie w terapii depresji opornej, lęku egzystencjalnego i zaburzeń afektywnych. To, co Hofmann poczuł na rowerze, staje się tematem nowoczesnych neurobadań, a tamten moment, gdy Hofmann wsiadł na rower i pojechał, do dziś nazywany jest Bicycle Day. Albert Hofmann przeżył sto dwa lata. Do końca życia twierdził, że L S D w odpowiednich rękach i właściwym kontekście może stać się narzędziem poznania, a nie ucieczki od rzeczywistości. No cóż, można z tym polemizować. Jeśli podoba Ci się ten materiał i cenisz rzetelne, dobrze udokumentowane opowieści o historii nauki, to jest dobry moment, żeby kliknąć przycisk subskrypcja. Jeśli masz ochotę podbić materiał, kliknij najpierw w lajka, wówczas odsłoni się taka możliwość. A jeśli chcesz wesprzeć mój projekt jeszcze mocniej, kliknij w super podziękowanie, ale najwyższą formą uznania dla twórcy jest wysiedzenie z nim do końca. Dziękuję każdemu, kto uzna, że to, co robię, jest warte waszego czasu i zaufania. Lecimy dalej. Rozdział trzeci. Człowiek, który sięgnął do własnego serca. Znieważył medycynę, wyleciał z roboty, a potem dostał Nobla. Lata trzydzieste dwudziestego wieku. Kardiologia była wtedy bardziej sztuką niż nauką. Serce było niemal świętością, organem nietykalnym. Lekarze powtarzali, interwencja w sercu skończy się śmiercią. Serce jest zbyt delikatne. Kardiochirurgia niemal nie istniała do połowy dwudziestego wieku, do czasu, aż pojawił się młody niemiecki lekarz Werner Forssmann. Zafascynowała go publikacja, w której zobaczył szkic wprowadzenia rurki do serca konia przez żyłę, a wszystko po to, by dokładnie mierzyć ciśnienie wewnątrz serca. A gdyby taką procedurę przyprowadzić u człowieka? Uuu, herezja. Konsylium mówi zakaz, szef kliniki nie wolno, koledzy, zabijesz pacjenta. Forssmann wzrusza ramionami, skoro nie może na pacjencie, zostaje on sam, ale potrzebował dostępu do narzędzi i do sali. Pielęgniarka Gerda Ditzen zgodziła się mu pomóc, ale tylko pod jednym warunkiem, że wykona zabieg na niej, a nie na sobie.
Forssmann przygotował jej ramię do wkłucia, unieruchomił ją na stole i symulował znieczulenie oraz nacięcie. Wykonał chirurgiczny teatr, by poza zasięgiem jej wzroku, przypominam, że była unieruchomiona na stole, znieczulić swoje własne ramię, wkłuć się w żyłę i wprowadzić cewnik. Zapytacie, jaki cewnik? W końcu nie istnieją jeszcze cewniki naczyniowe. Wykorzystał narzędzie stworzone do układu wydalniczego, cewnik wprowadzany do pęcherza moczowego. Dopiero gdy wcisnął rurkę już dosyć głęboko, uwolnił Ditzen, która w tym momencie zdała sobie sprawę, że została oszukana. Razem zeszli do pracowni rentgenowskiej piętro niżej, gdzie pod kontrolą fluoroskopii przesunął cewnik na pełną długość sześćdziesięciu centymetrów do wnętrza serca. Zostało to następnie uwiecznione na legendarnym dziś zdjęciu rentgenowskim. Cewnik w prawym przedsionku. Niektóre źródła piszą, że dotarł do prawej komory, ale pewności nie ma. W każdym razie ma cewnik w sercu i żyje, oddycha, wszystko działa. Niemożliwe właśnie stało się faktem. A jaka była reakcja otoczenia? Jak myślicie? Owacje, podziw? Nie. Totalne zniszczenie kariery. Wyśmiano go, wyrzucono z oddziału, nazwano wandalem. Jego naukowa kariera się skończyła, został lekarzem na wsi. Po latach ci sami ludzie, którzy go odrzucili, zaczęli korzystać z tej metody. Publikowali pracę, rozwijali tę metodę, robili kariery, zbierali punkty i nagrody, a Forssmann patrzył z daleka. Aż nadszedł czas, kiedy świat wreszcie się obudził, bo jego cewnik otworzył drogę do wielu technikom i procedurom medycznym. Angiografia, precyzyjne pomiary ciśnień, stenty, leczenie zawałów. Nowoczesna kardiologia interwencyjna narodziła się właśnie w tamtej chwili. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku Werner Forssmann staje na scenie po Nagrodę Nobla. Świat zrozumiał, granica między szaleństwem a geniuszem ma długość cewnika. Rozdział czwarty. Wydaje mi się, że jestem na tropie prawdziwego zarazka. Tak pisał Jesse Lazear w liście do żony z ósmego września tysiąc dziewięćsetnego roku, a siedemnaście dni później... Zresztą posłuchajcie. Pod koniec dziewiętnastego wieku Francuzi mieli ambitny plan: przeciąć Ameryki kanałem, połączyć Atlantyk z Pacyfikiem, zmienić handel światowy, zbudować kanał panamski. Niestety tropiki miały inne plany. Tysiące zgonów zamieniły Panamę w tropikalne cmentarzysko. Żółta febra i malaria dziesiątkowały robotników. Budowę przerwano. Kilkanaście lat później pojawił się młody lekarz, który pracował na Kubie. Cichy, z notesem w kieszeni, człowiek, który wierzył, że klucz do przyszłości leży nie tylko w dynamicie i stali, lecz w zrozumieniu, jak rozprzestrzeniają się choroby. Szczególnie interesowała go żółta febra. W tamtym czasie nauka wciąż tłumaczyła ją mgliście, miazmami, czyli trującymi wyziewami z tropikalnej ziemi. Lazear był człowiekiem zespołu Waltera Reeda, którzy mieli odkryć prawdę o transmisji choroby. Hipoteza, którą badali, no brzmiała karkołomnie. Chorobę przenosi komar. Lazear miał największe doświadczenie w pracy z komarami. Po miesiącach badań ta hipoteza miała coraz mocniejsze podstawy, ale brakowało tych najtwardszych dowodów, a na testy na ludziach potrzebne były zgody, komisje, podpisy, a tymczasem ludzie umierali. Lazear nie chciał czekać. W laboratorium, gdy był sam, wypuścił zakażonego komara i pozwolił mu się pożywić na sobie. Kilka dni później pojawiły się objawy. Gorączka, ból, żółknięcie skóry. Pisał skrupulatne notatki, chłodno, profesjonalnie. Traktował się jak każdego innego pacjenta poddanego eksperymentowi. dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćsetnego roku Jesse Lazear umiera. Żadna dostępna wtedy medycyna nie była w stanie go uratować. Ale prawda nie mogła wyjść na światło dzienne. Oficjalna wersja brzmiała: przypadkowe ukąszenie komara, który uciekł z hodowli. Gdyby przyznano, że było to świadome samozakażenie, badania natychmiast by zamknięto, ubezpieczyciele mogliby odmówić wypłaty rodzinie, a opinia publiczna uznałaby ich za szaleńców. Przerwanie badań, gdy dowody były już w rękach, oznaczało nie tylko wielką stratę dla nauki, ale i zmarnowanie heroicznej śmierci Lazeara. Zaraz potem rozpoczyna się wojna z komarami. Osuszanie mokradeł, moskitiery, regularne opryski, zabijanie larw w wodzie, ścisła izolacja chorych. W tysiąc dziewięćset czternastym roku Amerykanie otworzyli kanał panamski. To, czego nie mogli zbudować Francuzi, stało się możliwe dopiero, gdy zrozumiano, że trzeba pokonać komary. A prawda o Lazearze? Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, kiedy lekarz Philip Hench przeglądał jego notatnik, świat dowiedział się, co naprawdę zrobił. Nie był ofiarą przypadku, był ochotnikiem, świadomym, samotnym i odważnym. Niektórzy naukowcy ryzykują reputację, on zaryzykował życie i zapłacił pełną cenę. Rozdział piąty. A gdyby się tak tym ponacierać albo wkroplić do oczu? To nie była pierwsza próba zrozumienia żółtej febry. O tej skutecznej powiedzieliśmy sobie w poprzednim rozdziale, ale ta, o której powiemy sobie teraz, była zdecydowanie bardziej osobliwa. Poznajcie Stubbinsa Ffirtha, młody lekarz z Filadelfii, człowiek, który w tysiąc osiemset czwartym roku postanowił odpowiedzieć na pytanie, czy żółta febra jest zaraźliwa? Pamiętajmy, to czasy, gdy medycynie bliżej do alchemii niż do współczesnej nauki. Zero wirusologii, zero immunologii, tylko intuicja, determinacja i bardzo słabe B H P. Nasz bohater miał teorię. Skoro lekarze pielęgnują chorych i sami nie umierają, to może żółta febra wcale nie jest chorobą zakaźną. Ale jak to sprawdzić? Testy laboratoryjne? Kontrole próbek? Modele zwierzęce? <laughs> Nie, świat nie był jeszcze gotowy na takie luksusy. Ffirth przyjął najprostszy protokół badawczy świata. Weź chorobę, nałóż ją na siebie i zobacz, co się stanie. Zaczął delikatnie.
Polał się wymiocinami pacjentów. I nic. Zwiększył dawkę, wcierał wymioty intensywnie w skórę. Cisza. Podrapał się po ręce i wcierał te wymiociny w otwartą ranę. Nadal nic. A potem oczy. Wkraplał sobie wymiociny w spojówki, żeby dać wirusowi uczciwą szansę na zakażenie. Zero, żadnej gorączki, żadnego żółknięcia, nic. W tym momencie większość powiedziałaby: Stubbins, przestań, błagam, <laughs> wystarczy. Ale nie. On poszedł dalej, nalał sobie do kubeczka i... I wtedy też nic. Żadnej choroby. Ilość obrzydzenia maksymalna, efekt medyczny zerowy. Triumfował. Żółta febra nie jest zakaźna. Okrzyknięto go odważnym, upartym pionierem. W rzeczywistości był szczęściarzem. Jego naiwność i niewiedza uratowały mu życie. Wirus żółtej febry nie przenosi się przez wymiociny, nawet gdyby tam był. Bardzo szybko przestaje być czynny poza organizmem. By się zarazić, trzeba komara Aedes jako swoistej strzykawki biologicznej z krwi do krwi. Stubbins nie odkrył prawdy, choć pokazał, jak daleko gotowi są posunąć się ludzie w imię nauki, nawet wtedy, gdy brakuje narzędzi, danych i instynktu samozachowawczego. Rozdział szósty. Niczego nie udowodnimy, jeśli nie pościskamy jąder. Koniec dziewiętnastego wieku. Epoka chirurgii na żywo, bez znieczulenia i bez litości. Piła, krzyk i modlitwa o szybkie omdlenie pacjenta, bo łatwiej prowadzić operację. Poznajcie Augusta Bira, człowieka, który postanowił, że skalpel nie musi oznaczać krzyku i bólu, że operacja może być precyzyjna w ciszy, bez szamoczącego się pacjenta na stole. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy. Nowy pomysł. Znieczulenie podpajęczynówkowe. Roztwór kokainy podany wprost do wnętrza kręgosłupa. Pierwszy test na sobie. Jego asystent August Hildebrandt wbija igłę w plecy Bira. Za mocno, nieprecyzyjnie. Płyn mózgowo-rdzeniowy tryska, większość kokainy się rozlewa, procedura zawodzi. Beer jęczy z bólu. Wiesz co, August? Zamieniamy się. Teraz to Beer wbija igłę Hildebrandtowi. Idealnie, precyzyjnie. Roztwór kokainy tam, gdzie trzeba. Nogi Hildebrandta odpadają, w sensie nie fizycznie, ale tak neurologicznie. Żadnego ruchu, żadnego czucia. To teraz czas na dowody. I jeśli myślicie, że test neurologiczny to delikatne opukiwanie młoteczkiem, to witajcie w realiach tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego. Igła wbita aż do kości udowej, uderzenie żelaznym młotkiem w piszczel, wyrywanie włosów łonowych i jak pisał Beer, silny ucisk i pociąganie jąder.
Hildebrand nawet nie drgnął. Znieczulenie działało. Świat chirurgii właśnie się zmienił. Wieczorem wino i cygara, świętowanie jak po zwycięskiej bitwie, ale przyszedł rachunek do zapłacenia. Przepotężne bóle głowy, nudności, zawroty. Hildebrand leży cztery dni w męce. Beer dziewięć dni. Wysoka cena za te twarde dane, ale opłaciło się. Dziś miliony pacjentów mają znieczulenie przy porodzie, operacji bioder, nóg czy brzucha, bo dwóch Augustów zamiast napisać raport testowało naukę na własnym układzie nerwowym. Niektórzy lekarze mówią: zaufaj mi, jestem specjalistą. Beer mówił: zaufaj mi. Najpierw zrobiłem to na swoim asystencie. Rozdział siódmy. Najpierw ja, potem moje dzieci, a dopiero potem reszta świata. Lata pięćdziesiąte dwudziestego wieku. Polio paraliżuje Amerykę, dosłownie i metaforycznie. Latem rodzice boją się basenów i placów zabaw. Bardziej niż komunizmu, kosmitów i wojny atomowej razem wziętych. Szpitale wypełniają się dziećmi podłączonymi do stalowych płuc. To był strach, który nie dotyczył kogoś gdzieś, ale sąsiadów, kolegów z klasy, własnych dzieci. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Jonas Salk, wirusolog z Pittsburgha, ogłasza wyniki badań. Szczepionka przeciw polio gotowa. Rząd rozpoczyna narodowy program szczepień. czterysta czterdzieści tysięcy dzieci otrzymuje pierwsze dawki. I nadchodzi zimny prysznic. W jednej z firm produkujących szczepionkę Cutter Laboratories dochodzi do błędu. Proces unieczynnienia wirusa okazuje się niewystarczający. Żywy, no nie żywy, ale aktywny wirus polio trafia do części ampułek. Pracownicy już wcześniej zgłaszali nieprawidłowości w firmie. Zachowały się notatki Bernice Eddy, która wykazywała paraliżujące działanie szczepionki na małpach, na których ją testowano. Ale ostrzeżenia z jakichś powodów nie zostały wzięte pod uwagę. Fabryka Cutter miała problemy z wydzieleniem strefy produkcji wirusa aktywnego i tego inaktywowanego. W jednej hali przechowywano oba rodzaje, co zwiększało ryzyko kontaminacji. Bilans był straszliwy. Ponad dwieście pięćdziesiąt dzieci z powikłaniami, sto pięćdziesiąt z paraliżem, jedenaście zmarło. Program zostaje zatrzymany, zaufanie społeczne załamane. Nazwisko Salk zaczyna pojawiać się w kontekście porażki, a nie przełomu. Ale Salk nie szuka usprawiedliwień. Dobrze wie, że ma w rękach ratunek dla setek tysięcy i przez błąd produkcyjny wszystko może trafić szlag. Pracuje dalej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym zakłada Salk Institute, miejsce, które ma służyć badaniom i edukacji. Tam dopracowuje szczepionkę, opracowuje bezpieczne standardy produkcji, bez kamer, bez deklaracji, krok po kroku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku w geście pełnego zaufania do swojej pracy podaje szczepionkę sobie, swojej żonie, a potem swoim synom.
Program szczepień startuje ponownie. Zaufanie powoli wraca. Do końca roku zaszczepiona jest po, ponad połowa Amerykanów poniżej czterdziestego roku życia. Zachorowalność spada o osiemdziesiąt sześć procent. Mógł zostać milionerem, ale nie starał się o patent. Mówił, czy można opatentować słońce? Rozdział ósmy. Dzielny student. Peru, tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty rok. W andyjskich dolinach grasują dwie zagadkowe choroby. Pierwsza to gorączka Oroya, nagła, brutalna, wyniszczająca, zabijała większość chorych, a druga to brodawka peruwiańska. Dziwne czerwone wykwity na skórze trwające miesiącami, krwawiące, bolesne, ale raczej niegroźne. Dla lekarzy dziewiętnastego wieku wyglądały jak dwie choroby. Jedna śmiertelna, druga uciążliwa, ale do przeżycia. Daniel Alcides Carrion, dwudziestoośmioletni student medycyny, postanowił udowodnić pewną hipotezę, która przyszła mu do głowy. A co jeśli to dwie postacie tej samej choroby? Tylko jak to sprawdzić? No jak dotarliście do tego momentu w filmie, to już wiecie, co zrobił. dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego Carrion poddaje się eksperymentowi. Krew czternastoletniego chłopca z brodawką peruwiańską, mały nożyk i dwie rany na każdej ręce. Koledzy pomagają mu się zakazić. Dobrowolnie i świadomie. siedemnastego września pojawia się gorączka. Niestety nie była to łagodna forma choroby, nie brodawki, tylko gorączka Oroya, ta zabójcza. Carrion prowadzi notatki, linijka po linijce, obserwuje, jak jego siły zanikają. dwudziestego szóstego września drgawki odbierają mu władzę w rękach, kiedy już nie może pisać, dyktuje, a koledzy piszą. piątego października osiemdziesiątego, tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku umiera. Jeden z przyjaciół, który pomógł mu w inokulacji, staje przed sądem za morderstwo. Inokulacja to celowe zakażenie organizmu materiałem chorobowym, żeby sprawdzić, co się wydarzy. Przyjaciel zostaje uniewinniony. To był świadomy eksperyment. Brodawka peruwiańska i gorączka Oroya to dwie fazy tej samej choroby. Dziś znamy ją jako chorobę Carriona albo Bartonellozę. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku Alberto Barton odkryje bakterię Bartonella bacilliformis. Carrion no już tego nie doczekał. Bartonella atakuje krew, wnika do czerwonych krwinek, mnoży się w nich, krwinki pękają, pojawia się skrajna anemia, niedotlenienie narządów i ryzyko sepsy. Dlatego faza gorączki Oroya bywała śmiertelna, a przejście do brodawki peruwiańskiej oznaczało, że organizm przetrwał najgorsze. To choroba zakaźna wektorowa, przenosi ją mucha piaskowa z Andów. Taka biologiczna strzykawka, już wspominaliśmy o tym. Nie zaraża się przez dotyk, przez kaszel ani przez jedzenie. Potrzebne jest ukąszenie owada.
Zdarzały się przypadki, że ktoś przechodził tylko fazę brodawki peruwiańskiej, bo ostra faza była tak łagodna, że niezauważalna, co myliło lekarzy i utwierdziło ich w przekonaniu, że to dwie różne choroby. Carrion uporządkował prawdę. To jedna choroba o dwóch twarzach. Jego notatki stały się pierwszym spójnym opisem klinicznym, który wyznaczył kierunek dalszych badań i dekady później leczenia. Nie wynalazł ani leku, ani szczepionki, ale dał medycynie to, bez czego nie rusza się naprzód. Pewność rozpoznania. Dziś w Andach ratuje się życie, bo wiemy, czego szukać i jak działać. A w Peru Daniel Alcides Carrion pozostaje bohaterem narodowym, studentem, który zapłacił własnym życiem za odpowiedzi, których potrzebowali wszyscy. Rozdział dziewiąty. Uniwersalna skłonność do niekompetencji sprawia, że każdy ludzki wyczyn jest niewiarygodnym cudem. Prawo Stappa. Nowy Meksyk, lata pięćdziesiąte. Na odludnym, pustynnym poligonie biegnie prosta linia stalowych prowadnic. Na nich rakietowy wózek o nazwie Sonic Wind. W środku siedzi człowiek, który dobrowolnie zamieni własne ciało w instrument badawczy. Doktor John Paul Stapp, lekarz, biofizyk, oficer amerykańskich sił powietrznych. Stapp chce odpowiedzieć na pytanie, jakie przeciążenia jest w stanie przeżyć człowiek. Nie ma jeszcze symulatorów, żeby to sprawdzić. Trzeba jakiegoś nieszczęśnika poddać takiemu morderczemu przeciążeniu i mieć nadzieję, że jakoś przeżyje. Mając takie badawcze ambicje, Stapp nie pozwala żadnemu ochotnikowi poddać się takiemu testowi. Zakłada lotniczy kombinezon, kask i wsiada do sań. To nie jest pierwszy tego typu test. Jak do tej pory Stapp złamał oba nadgarstki, żebra, od przeciążenia wypadły mu wszystkie plomby w zębach, doznał rozległych krwotoków podskórnych, ale ciągle nie było wiadomo, gdzie jest granica. Zresztą pierwsze testy odbywały się tyłem do kierunku ruchu, ale piloci tak nie siedzą. Trzeba to sprawdzić porządnie. dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku ostatni eksperyment. Sonic Wind osiąga prędkość ponad tysiąc kilometrów na godzinę, a po chwili hamuje praktycznie do zera, bardzo, bardzo gwałtownie. Stapp doświadcza przeciążenia czterdzieści sześć i dwie dziesiąte G, najwyższego dobrowolnie przeżytego przeciążenia w historii. Przez ten krótki moment jego ciało waży ponad trzy tony. Naczynia krwionośne w oczach pękają. A jednak, gdy Sonic Wind zatrzymał się, kurz opadł, a Stapp wysiadł o własnych siłach. Udowodnił, że człowiek właściwie zabezpieczony może przeżyć gwałtowne zatrzymanie i w ogóle dzięki temu powstały standardy bezpieczeństwa, które ratują życie do dziś. Pasy bezpieczeństwa, jakie znamy z samochodów, są konsekwencją badań Stappa, choć to nie on je wymyślił, ale to już inna opowieść na inną okazję. Dobra, moi drodzy, dzięki za najwyższą formę uznania dla twórcy i wysiedzenie ze mną do końca. Cudownie, że jest was coraz więcej. Życzę wam dobrego dnia i do następnego razu.